Czwarty tom, 30 grudnia 1902 roku. Kary, wojny, trzęsienia ziemi i choroby są potrzebne światu. Jakiego dzieła Jezus dokonuje w duszy i jakie zniszczenie powoduje czyn sprzeczny z Jego wolą. Kiedy znajdowałam się w swoim zwyczajowym stanie, wydawało mi się, że widzę Trójcę Przenajświętszą. Ja zaś byłam pośród nich. Wyglądało na to, że chcieli zdecydować, co mają zrobić ze światem. Zdawało się więc, że mówili: jeśli na świat nie zostaną zesłane bardzo okrutne kary, wszystko się dla niego skończy pod względem religii. Staną się gorsi od samych barbarzyńców. Gdy to mówili, wydawało się, że na ziemię zstępowały wszelkiego rodzaju wojny, choroby i trzęsienia ziemi, będące w stanie zniszczyć całe miasta. Kiedy to ujrzałam, powiedziałam, drżąc całkowicie: Najwyższy Majestacie, przebacz ludzką niewdzięczność. Serce człowieka teraz bardziej niż kiedykolwiek się zbuntowało. Jeśli człowiek poczuje się upokorzony, zbuntuje się jeszcze bardziej i znieważy jeszcze gorzej Twój majestat. Głos, który wychodził spośród nich, powiedział: Człowiek może się buntować, kiedy zostanie tylko upokorzony, ale kiedy zostanie zniszczony, jego bunt ustaje. Otóż mówimy tu nie o upokorzeniu, ale o zniszczeniu. Potem zniknęli. Któż jednak mógłby wyrazić, jak się poczułam? Tym bardziej, że odczuwałam chęć wyjścia z mojego stanu cierpienia oraz wolę, która nie była całkowicie poddana woli Bożej. Widziałam wyraźnie, że najgorszą zniewagą, jaką stworzenie może wyrządzić Stwórcy, jest przeciwstawienie się Jego Przenajświętszej woli. Poczułam boleść z tego powodu i bardzo się obawiałam, że mogłabym dokonać czynu sprzecznego z Jego wolą. Przez to wszystko nie mogłam się uspokoić. Po wielu zmaganiach mój ukochany Jezus powrócił i powiedział do mnie: Córko moja, często lubię wybierać dusze i otaczać je boską mocą, tak aby żaden wróg nie miał do nich dostępu.
Ustanawiam w nich moją wieczną siedzibę. W tym zamieszkaniu, które tworzę w duszy, zniżam się, można by rzec, do najdrobniejszych usług. Oczyszczam duszę, usuwam wszelkie ciernie, niszczę całe zło, które stworzyła natura ludzka i zasadzam całe piękno i dobro, które jest we mnie. Co więcej, stwarzam najpiękniejszy ogród mojej rozkoszy, aby korzystać z niego według mojego upodobania i według okoliczności, to znaczy na różne sposoby, dla mojej chwały i dla dobra innych, tak iż można powiedzieć, że dusza nie ma już nic swojego własnego, ale służy mi jedynie jako zamieszkanie. Czy wiesz, co wystarczy, żeby zniszczyć to wszystko? Czyn sprzeczny z moją wolą. Możesz więc zniszczyć wszystko, jeśli sprzeciwisz się mojej woli. A ja obawiam się, Panie, że moi przełożeni mogą mi nakazać w imię posłuszeństwa to samo, co ostatnim razem. A on, to nie twoja sprawa. Ja się z nimi rozprawię. Tutaj zaś jest twoja wola. Przez to wszystko nie mogłam się uspokoić i powtarzałam w swoim wnętrzu: jaka nieszczęsna zmiana mnie spotkała. Kto oddzielił moją wolę od woli mojego Boga? Moja wola i wola Boga zdawały się być zespolone w jedno.